Tutaj jeszcze nie można, nie, nie można. Ewelina Pydo i witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Dziś na 3 maja, ale teraz już Kasia Pydo, czy Kasia Pomorska. Dzień dobry, dzień dobry. Na okolicy do słońca czy naprawdę pochłonięszych? Czas nawet do całego kraju. A teraz informacyjnie pogodzie regionie i sprawdźmy. Ewelina, powiedz mu. Gopusku, Cysłowie i Zawierciu na torrentach stopni do słońca i pochłonięszych, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska, Tychy na torrentach stopni do słońca i pochłonięszych, a Bielsko-Biała, Cieszynie oraz Żywcu na torrentach stopni do słońca i pochłonięszych. <clears throat> Kasiu, powiedz mu! Jutro będzie Gopusko, Cysłowie i Zawierciu na torrentach stopni do słońca i pochłonięszych, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska, Tychy na torrentach stopni do słońca i pochłonięszych, a Bielsko-Biała, Cieszynie oraz Żywcu na torrentach stopni do słońca i pochłonięszych. Zapraszam do Sysko, widzimy się sportowy za chwilę. Tak. Tak. Robert Walczak! Dziękuję bardzo za uwagę. Pierwsze Eweliny Pytowy to nie, niebieski, niebieski. Którego i ten prośny świat nie turał. Już cóż. Zapraszam, do zobaczenia o 21:00. Do widzenia.